To jest ten Amity test.
皆さんの鉛筆が止まりましたら終わりにしますから。
Bym wygooglował.
急がないわけないじゃない。
Ja mogę... Ken został tyle rodzynki, ja przepraszam.
急がなくちゃとは思うけれど。
O, mamy test. Rozwiązujemy. Kiedy byłem dzieckiem, zawsze słuchałem się rozkazów, tak to nazwijmy, poleceń, bez mrugnięcia okiem, tak to nazwijmy. Tak czy nie, czy ani to, ani to. Czyli tak, no. Ken, przestań jeść, to już troszeczkę jeszcze se nałożę tylko tu. Agree! A kwartizel jeszcze jest? Też bym się zgodził. Tylko nie mówię, że sto pięćdziesiąt pytań tu będę odpowiadał, bo padnę tu na zawał. Jest dwa do jednego i tak, jeżeli by się nie zgadzało. Lecimy agree. Aha, bo to jest, już wiem, co to jest za test. To jest ym, test, który przydzieli nam koleżankę do pokoju w akademiku.
それは嫌だ。
I'd like to daydream, czyli czy chcemy... To trzeba zrobić, żeby wziąć udział w losowaniu. Znaczy, żeby wziąć udział w losowaniu, trzeba brać czynny udział na czacie, jeżeli chodzi o... No bo głównie chodzi o moich widzów i słuchaczy, którzy słuchają bądź oglądają tam właśnie o tę audycję. Na pewno nie będą to ludzie, którzy przychodzą tylko wyłącznie do kluczyka. Czy chcemy, żeby... Pytanie jest takie, czy chcemy daydreamować, czyli jakby błąkać się w chmurach, czy tam śnić na jawie podczas dnia. To nie wiem, jak to nazwać po polsku tak naprawdę.
Agree. Dobra. Wiadro Gaming, dzięki za followa. I zapraszam do czynnego udziału. Jeżeli będziesz brał czynny udział w Visual Novelce, to będziesz brał udział w losowaniu. Ja bym dał disagree. Że jeden do jednego jest na razie. A jeżeli nic nie pojawi się przez dziesięć sekund, to idziemy w to po środku, czyli ani to, ani to. No to lecimy ani to, ani to. W takim razie. Daj jeden na jeden, to daj neither. Wiem, wiem, właśnie tak zrobiłem. Hmm. I do not care about manners. To jest właśnie takie dziwne do tłumaczenia po polsku, czyli nie interesują mnie manery, man, maniery, tak? Nie interesują mnie, czyli jeżeli się zaakceptujemy to, to znaczy, że mamy w tyłku maniery. A jeżeli disagree zrobimy, jeżeli dobrze, jeżeli dobrze myślę, a jeżeli nie, to popraw, po mnie popraw, to znaczy, że wiemy, co to maniery i ich przestrzegamy. Ja bym powiedział, że disagree w tym momencie. Także mi się wydaje, że w tym, na tym live'ie przejdziemy sobie pierwszy rozdział. I tyle. Zobaczymy jeszcze, jak on będzie długo trwał. Disagree, dobra, też tak myślę. Ale popraw mnie, jeżeli źle mówię, bo ja nie wiem, chyba tak, to chyba o to chodzi, nie? Dobra, to damy disagree po prostu.
えっと。
Ho, ho, co to za pytanie?
I think about or have tried dressing as the opposite sex. To znaczy, że myślę albo próbowałam w tym momencie kiedyś ubierać się jak przeciwny, przeciwna płeć. To znaczy w tym momencie to raczej jest mężczyzna. Ja bym powiedział, że disagree. Jako że czujemy się kobietami. Agree. No to daj mi neither. Raczej będzie śmiesznie. Ja nie robię tak, żeby było śmiesznie. Właśnie to ma być visual novelka Yuri. To nie może być śmiesznie. Może być czasami śmiesznie, ale trzeba iść po kolei, bo nie chcę mieć yy, brzydkiego zakończenia. Bo z tego, co słyszałem, to jest bardzo mocno filsowe, a nie chcę płakać. Hmm. Mam, dostałam, czy otrzymałam ne- neurologiczne albo psychiatryczne leczenie. No ja bym dał disagree jednak, nie? No bo jakby była chora psychicznie, to... Czy to jest psychiatryczne? To nie jest psychiczne, tylko psychiatryczne. Czyli jeżeli dobrze pamiętam, to leczenie psychiatryczne jest lżejsze od leczenia psychicznego. Chyba. Disagree. Okej. Miałem dziwne wrażenie, że nie jestem sobą. To jest dziwne pytanie, bo jeżeli bym odpowiedział agree, to bym brał to pod uwagę, że nie czuję się sobą w momencie, kiedy na przykład spotykam piękną dziewczynę. Tak? Jeżeli idziemy pod yuri, no to musi to być, tak? Um, a jeżeli powiem disagree, to powiem, że jestem normalna. Disagree, już jestem łohoho. Okej, no to lecimy disagree w takim razie, skoro mamy dwa głosy. Ja bym powiedział neither, ale disagree.
今は早く終わらせないと。
No a jeszcze jedno pytanie? Grajmy trudną, potem będzie lepiej. Nie gramy trudnej. A już się skończyło. Oj. Może to lepiej. Myślałem, że będzie sto pięćdziesiąt pytań.
Moment. Już. After finishing waiting... Okej.
思ったより終わってなかったんだ。
O.
まだ付け加えることはあるのよね。
Jak to chciałem się dać, żeby przebierać się za chłopaka, ale Ken się nie zgodził. Nie zgadzam się. Dałem neither. Bo ja bym dał, ja bym dał disagree, ale jeżeli mamy współpracować z ludźmi tutaj, to damy, damy neither po prostu. Bo nie chcę mieć z jakiegoś złego zas-, zas-, ten, zakończenia.
どうぞ。
O.
あ。
白羽さん？
Moja waifu.
え？高坂さんはさっきまで他の席で。
Jest zgodny z regułami Kena dokładnie. Ja mam swoje reguły, jeżeli chodzi o yuri. Nie ma być dużo scen erotycznych, ma być taka historia jak mniej więcej ta, czyli powolna. Znaczy musi być yuri. Bądź nie bądź to jest visual novelka yuri, także nawet jakbym źle szedł, to i tak będzie yuri i tak.
いちごさんじゃない。勘違いしてたんだわ。
白羽さん、これ。
Nichichi, polecam najlepsze yuri, tak.
あ、
Ja wolę się bawić postaciami. Ja też w visual novelkach takich normalnych, ale takich właśnie poważniejszych jak właśnie ten Flowers, to nie, to już wolę pod, poważnie pod to podchodzić.
全然書いていない。これじゃあ私が必死すぎじゃない。
あの、
Dobra.
Możemy przeprosić za to, że tak się ten i wziąć ten papier od niej? Albo zapytać się. Ja bym się zapytał, jako że to jest moja waifu, że jakiego typu przyjaciela by chciała, tak jak na końcu się pisze, na samym końcu testu. Ja bym wybrał to drugie. Zapytać. Jako że celuję, żeby być, żeby była moją waifu. Dobra. Mamy Kwartizela, który tak napisał. Ask. No to dobra, mamy trzy do zera. Lecimy ask. Zapytajmy, jakiego mamy fantastycznego, fantastycznego. Mam nadzieję, że to będzie coś, coś za mnie. Odnośnie tego dziwnego disagree, to chyba wyszło na to, że zaczęliśmy, że zaznaczyliśmy, że nie przestrzega. Nie, bo tam było, że do not. Czekaj, może będzie napisane jeszcze. I do not care about manners. Czyli nie dbam o maniery. Disagree. Czyli jeżeli disagree, czyli że dbamy o maniery. Tak mi się zdaje. Dobra, pytamy.
あ、あの、高坂さんは何て書いたのですか？
え、私？うーん。
あ、あの、
ああ、ごめんごめん。悩む必要もないくらい当たり前のことしか書いてなかったから。
Mam nadzieję, że o mnie napisałaś.
こんなに真面目に書いている人に聞かせるのが恥ずかしいかなって思って。
Hmm.
あ、こんなにたくさん書いて、その、
Zaczerwieniłam się.
うん。優しい人がいいとか、人当たりがいいだとか。当たり前のことばかり書いてないで、もう少しちゃんと考えてみるよ。ありがとうね、白羽さん。
I waifu. <laughs> Nie, to jako jedyna mi się podoba.
よかったのかな。
Jest spokojna, nie jest energetyczna. Przynajmniej mam taką nadzieję.
W ogóle zauważyłem taką dziwną rzecz w visual novelkach, że każda, każdy yy, korytarz wygląda tak samo. Nie wiem, nigdy nie byłem w japońskiej szkole, ale nie wiem, czy tak to cały czas wygląda, że jest po prostu długi korytarz i są szyby po prawej i po lewej są te, i chyba że się odwrócimy. Dobra.
どんな人がいいか。
Ja wiem, jaką partnerkę. Zresztą Kosakę. A skąd ja znam to imię? Kosaka. Kosaka Reina. A, już wiem, dobra.
やっぱり私は、優しくて頼りになるまゆりさんが。頼りになるなら、立花さんもそうだよね。
O, ho, ho. No. <laughs> Ja jeszcze mam swoją odpowiedź. Oh, I would be happy to have Rika, the class president and most precious present in class, a meaty partner. Nie. Reina. Nie Reina, tylko Kosaka. Mayuri Kosaka. Chyba mamy odpowiedź, nie? Dobra, lecimy z Kosaką. No właśnie. No chyba mam nadzieję, że to nie będzie konkretny wybór, z kim będziemy w następnych rozdziałach. Bo to działa tak jak w tej visual novelce, o której mówiłem, tylko że zapomniałem, jak się nazywa. Sasameki Koto? Nie. O Jezus, nie pamiętam.
わあ、すごく綺麗ね。教室へ向かう際も思ったけれど、こういう西洋建築の建物って憧れだわ。白羽さんもそう思わない？
Chodzi mi, że chodzi mi, że wiesz o jaką... I ja wiem, o którą Reinę chodzi. Czy tak, tak, tak.
Eee, Kosaka Reina z tego. Z... Nie z Symfogira, tylko z tego. Hibike Eufonium. Dobra, lecimy. Już, już, bo piszę wiadomość na, na mailu i... Hibike głupki. No tak, dobra, wiem, że Hibike. Wiem Symphogear.
私の家は旧家で昔ながらの書院作りだったから、こういう西洋風のところに住むのが夢だったの。ドミトリーも同じような作りで素敵だったし。
Czy ja wolę, ja wolę japoński styl niż europejski w sumie.
寄宿舎のことをドミトリーって言うのよ。ミッションスクールに入学するのだから調べておいたの。
Ale widziałem pierwszy odcinek Hibike Eufonium drugiej serii w końcu. Stwierdziłem, że zobaczę to sam na razie, potem z Misą ewentualnie. No i mnie trzasnęło niestety. <laughs> Jeżeli chodzi o pewien fanserwis.
<laughs> やっぱり子供っぽいと思うわよね。大人な白羽さんに話したのは失敗だったかしら。
え、あ、ごめん。
嘘嘘、冗談よ。やっと笑ってくれたから、つい嬉しくなっちゃって。昨日は勇気を出して話しかけたのに、逃げられちゃったから気にしていたの。何か失礼なことをしたんじゃないのかって。
そんなこと。
W ogóle założyłem, że w Japonii są różne oznaczenia yy, tych, nie nauczycieli, tylko uczniów. Że niektórzy uczniowie mają inne mundurki, a niektórzy uczniowie na przykład mają inne kokardki. I na przykład właśnie niebieska kokardka to może być pierwsza klasa i tak dalej, i tak dalej. Powiedz mi chyba, że potem pogadamy już nie na live'ie. Jeżeli dzisiaj będziemy oglądać koncert, zaczekam na odpowiedź Misy jeszcze, bo do niej właśnie piszę. To powiem ci na temat, ale jak nie, no to powiem na live'ie.
そう？ならよかった。でも、どうして走って行っちゃったの？私、それが気になって。
Dobra, co mówimy tej dziewczynie? Nie chcę ją zbytnio wybrać, także ja bym bardziej powiedział, że nie powiemy prawdy, że ojejku, że jesteśmy w niej zakochani, tylko powiedzieć, że byliśmy zaskoczeni po prostu całym tym spotkaniem. Jako że celuję w moją waifu.
Ewentualnie ci na Messengerze. A tutaj. Zobaczymy, czy Misa odpisze w ciągu dziesięciu minut, dajmy na to. Jedę za twoim głosem, panie. Dobra. To idziemy, bo chcemy iść do swojej waifu. Także po prostu na razie jej powiemy. Nie powiemy jej prawdy, bo skoro jej nie znamy jeszcze jako tako.
お、
お？
驚いてしまって。
そう。よかった。
はい？
え？ああ、違うの。ただ変な子だとか思われていたのかと思って。
Aha.
そんなことないです。ただ、夜で暗かったし。
そう、そうよね。暗がりで急に話しかけられたら、お化け。
花火師さん？
ああ。 <laughs> それはともかくとして、失礼がなかったのならよかったわ。
Ale przypisujcie mi mieszka ten y, pokoik i jeżeli tam będzie nasza Reina, to Osaka, przepraszam, nie Reina. A, ładne.
これからどうしようかな。